Nachosy! Dzięki, Billie!
Nie, to na Borsukbooka.
On nie czuje głodu.
Au! Chcę zdobyć nowych followersów, a Winter mówi, że najlepiej działa smaczny inspo. Do czego te nachosy cię inspirują?
Do zjedzenia ich, ale to chyba już zauważyłaś.
Hej, muszę coś zrobić, żeby zdobyć followersów!
Nie wierzę. Używasz Borsukbooka od dziś i już masz obsesję!
Nie mam żadnej obsesji. Tylko go kocham, potrzebuję i ciągle o nim myślę. Jak to się nazywa?
Obsesja!
A, no to tak, mam obsesję. Przesuniesz się w prawo, cieniujesz mi lśniącą powierzchnię sera.
Dlaczego fotografujesz nachosy?
Z serkiem na wierzchu? Dlaczego by nie?
Łowię followersów na Borsukbooku.
Ale Borsuk Book to oficjalny szkolny system. Ja go wymyśliłem, rada zatwierdziła, a zakodował za takosy jeden student.
Tak, masz rację. Używa się go do ważnych spraw, jak podpisy pod moją petycją o zniesienie poprawy ocen. Macie jeden strzał, ludzie! Koniec, kropka!
Doceniam inicjatywę, ale nie do tego służy Borsuk Book. Mama jutro ma zrobić ze mną wywiad o tym. Opowiem, że Borsuk Book to dla naszej szkoły furtka do przyszłości. O. A co to za ser?
To nie ser. Wosk ze świeczki wygląda lepiej w obiektywie.
Nie jest najgorszy.
Ej, oddaj moje info!
Hej, Billie! Nosisz te same ciuchy co wczoraj?
To zależy. Już jest jutro?
Dziś jest dziś.
Nie mam siły na te twoje szarady. Nie spałam w nocy. Potrzebuję followersów, ale nic nie działa. Próbowałam recenzji, unboxingu, total demolki.
A, to dlatego mój kij do hokeja jest w dżemie.
Tak, i zero followersów.
A po co ci są followersi?
Winter mówi, że dzięki nim rośnie popularność.
Wiesz, gdybym ja był czarodziejem, który ma super ekstra pracownię, poszukałbym w niej zaklęcia. Musi być jakieś na followersów i pewnie na różne inne fajne rzeczy.
Masz rację! Super pomysł, Milo. Czekaj, a ty dokąd?
Do pracowni.
Sorki mały, wstęp tylko dla czarodziejów.
Ale to był mój plan.
I to bardzo dobry. W Czaropedii będzie zaklęcie na followersów.
Witam cię w Czaropedii, wszechwiedzącej encyklopedii czarodziejów. Czego duszyczka pragnie?
Zaklęcia followersowego. Masz takie?
No, jakżeby inaczej. Niebezpieczne zaklęcie z dość mroczną historią. Zaczyna się od...
Za wolno.
Dlatego na Wyspach Brytyjskich latają na miotłach po lewej. I tak się kończy zaklęcie.
Ups, za daleko.
Wypowiedz słowa: każdy człek poświata kres followersem moim jest.
Każdy człowiek poświata kres followersem moim jest. Ej, to nie działa!
Moje zaklęcie zawsze działa. Może masz włączony tryb cichy?
Mój tablet nigdy nie jest... O nie, chwila, jest tryb cichy. Wow, pół szkoły mnie followuje!
Ostrzegam, czarodziejski followers followuje aż do bólu.
A, świetnie, właśnie na taką lojalność liczyłam.
Tylko dla czarodziejów? Teraz rozumiem, czemu mnie tu nie wpuszczają.
Roman, zgadnij liczbę moich followersów.
Mam to w nosie.
Mówisz 308?
Mówię, mam to w nosie.
I jeszcze więcej, 450! Och, uwielbiam tego Borsukbooka.
Tyle osób cię obserwuje przez jeden głupi filmik z naczosami?
Tak, właśnie dlatego.
A może mogłyby podpisać moją petycję?
Petycje nie pasują mi do marki.
Masz teraz własną markę?
Ta, ale bez petycji. Hej, Winter, co słychać?
Co tam słychać?
Fajny look.
Fajny look.
Ach, dzięki. Taki zestawik wymyśliłam, ale mam lekką obsesję.
Lekką obsesję.
A namówiłaś klub numizmatyczny do podpisania mojej petycji? Sprzedałaś im tekst przybij piątaka z petycją, bo mamy piątaka i monetę piątkę.
Mało zabawne.
Mało zabawne.
Ach, pewnie pokręciłaś. Dobra, sam uzbieram te podpisy. Widzimy się po lekcjach.
Patrz na to, Winter. Mam mnóstwo followersów. Każdy chce dla siebie cząstkę Billie.
Dla siebie cząstkę Billie.